Siemaneczko ludzie, witajcie w kolejnym filmiku odnośnie World of Tanks. Jak widzicie, mamy chiński Nowy Rok, a tu stoi Canopener. Powinno być Kent Canopener. Więc gówno, które jest tak op, że lepiej nie mówić. No ogólnie boki słabe, przód jest nieprzebijalny. Po prostu to jest taka nowa Ebola zrobiona, kurna, w wersji do Wargamingu. Trochę bardziej przystępnej, tak szczerze powiedziawszy, można powiedzieć, bo jest wielki, jest większy niż Maus i przez to łapie od artylerii, więc całe boki łatwiej jest to trafić. No ale jak stanie, no to niestety no nie przebijecie tego. Nie przebijecie, no chyba że jakimś tedekiem ostrym czy coś. Widzicie, 200 pancerza, 260 kurde pancerz wieży. Siła ognia 430 słaba, APCR-y, więc to też jest spoko, że Wargaming dał tutaj APCR-y, nie hity, żeby nie przepalał tych pancerzy. I co? Ja to grałem na modułach standardowych, czyli wentylacja, wzmocnienie i to jest sprężarka. No i co? Zapraszam do oglądania do bitwy, gdzie pokażę wam, o co chodzi, dlaczego ten czołg jest tak broken i jak można go sobie pograć, więc zapraszam do oglądania. Siemaneczko ludzie, witajcie w kolejnej bitwie. Myślę, pierwszej bitwie tym czołgiem, którym złapałem MK. Jak widzicie, Canopener, czyli czołg, który po prostu ma teraz idealne warunki, czyli tak naprawdę bez arty, tak? Arta naprawdę ten czołg bardzo mocno bije ze względu na to, jak on jest wielki i jak tego przewińmy sobie. Jedziemy na górki postrzelać się na wieżę, mamy nieprzebijalny przód, bez weak spotów praktycznie, oprócz tego małego wizjera, więc no i dolnej płyty. No ale no to jest bardzo dużo, no co, lecimy, nie powinniśmy grać sami tak naprawdę na flance, no ale możemy sobie pozwolić, traczki. Zobaczcie, ile już odbiliśmy, 800, spotujemy grille, nie trafiamy. 1200, 700 spota już, mamy 800 spota, 1000 spota, więc spoko. Bitwa, jak widzicie, stojąca, wszystkie czołgi na środku, nie ma co robić, czołgi się pojawiają, T54E1 kampiące na bazie, no dziwaczna bitwa. A T15, wróćmy do normalnej prędkości, bo tutaj troszeczkę się podasz. No i co, mamy nieprzebijalną wieżę, zastanawiamy się, czy Grille uciekło, czy Conway uciekł, czy nie. No nie możemy też puszczać, żeby nas nie wyjechali zaraz, więc musimy przebadać sytuację. A ja z tego, co widzę, blinduję Grilla, ale nie zauważyłem, że on się utopił po prawej <laughs> stronie. Więc tak, da się utopić na piaszczystej rzece. Dobra, FV pojechał do przodu, mamy jakieś wsparcie, przewińmy to trochę do przodu, bo to nie ma sensu tego oglądać, jak się jedzie i co się robi, no ale okej. Mamy, jak widzicie, przeciwnik centralnie, def na bazie, co to się dzieje, to ja nie mam pojęcia. Już 1500 obrażeń, 1200 odbitych. Bok wieży mamy papierowy, więc raczej by nas przebili, jakby nas Chcieli strzelać, ale nas nie chcą strzelać zbytnio. No, Conway się nawet nie spotuje. Typ 68 siedzi w takiej dziwnej pozycji, że pierwszy raz widzę, że ktoś tam w ogóle stał. Jedziemy do przodu, w tym czasie nasza baza pada. Zwróćcie uwagę na minimapę, no musimy coś ruszyć, bo inaczej nas skapują. Więc albo my, albo oni, jak to mówią. Mamy AT-15, ono jest schowane tutaj. Przebitka. Włączymy sobie kamerę, to co ja widzę. Olałem to AT-15, bo jest wutek z trollem. Krótkie działo, więc troll na pewno, więc to by bardziej mnie bolało, wierzę, niż jakiś AT-15 strzelający za 200. Trzeba go jak najszybciej wyeliminować. Jak widzicie, to jest kamera teraz z czołgu, nie to jak bitwa, tak jak ja patrzę na bitwę i co się dzieje. Dostaliśmy spota, o właśnie, troll, tak jak mówiłem, 750 damage'a. AT-15 też strzela do nas, no i nie przebija, ja też nie przebijam. Mamy już 300 obrażeń, 3000 odbitych, 2900, no bo po prostu idealne warunki do bitwy, tak? Dobijamy sobie AT-15. Przewińmy sobie. No i co, musimy pojechać po typa, tak? Po typa chcę pojechać normalnie, okazuje się, że Conway jest na bazie, tak? Widzicie, jak ja szybko przełączam kamerki. To nie to, że trybem, co się dzieje na minimapie, cały czas obserwujemy tym okiem to, co się dzieje obok naszego czołgu, żeby zobaczyć no po prostu, jak to mniej więcej wygląda. I co? No, stoi Conway na G9. On nie spotnie nam się, nie damy rady go spotnąć, ale mamy tutaj typa. Nie strzelam podwójnymi strzałami na razie chyba, tak? Bo celność wtedy rozwala. Ja sobie wolę postrzelać pojedynczo. Zbytnio nie tracimy na rzeczach, widzicie, typ 6-8 nas objeżdża, my też go chcemy objechać. On nas objeżdża, my go chcemy objechać. No i taka zabawa w ciuciu babkę, tak, no. Tutaj on zrobił. Dostał. Mamy 60 TP całe na fullu, więc możemy sobie go pofarmić. Więc w sytuacji jest, widzicie, on jest w sytuacji tragicznej, tak, bo on wystaje, my tylko górną płytę. Conway nas niestety męczy, nie pozwoli nam pofarmić 60 TP. Wszystko jeszcze do 5.2U nie przebiliśmy. Musimy się wycofać. Niestety 60 TP nie sfarmimy sobie całe. 5200, 3000 po spocie, 4100 odbitych obrażeń. No ale jedzie sobie nasz Defender, nie trafiamy.
Wykorzystujemy zalety czołgu, czyli po prostu jego granie na wieży. No, Defender by nas <laughs> zabił, gdyby jesteśmy na niego na hita. No ale na szczęście jest troszeczkę niemyślący i poszedł sobie do rowu grać. I co, mamy 6200 damage'a, 3200 po spocie. Bitwa się sama jakoś, nasza babazo się obroniła. No, mamy Viperkę, która się pojawiła od początku gry. Traki za 0. Nie było już czasu przełączać na dwutryb i nas dobija. 6700. Zrobiliśmy bitwę 15 też na CDki. 5000 odbitych, 3200 obrażeń, więc to by było na tyle w tej bitwie. I wracamy zaraz do następnej bitwy, gdzie pokonamy sobie Ebolkę i zobaczycie, dlaczego mówię, że to jest nowa Ebola. I witam Was na Berlinie, gdzie pokażę Wam, dlaczego to jest nowa Ebola tak naprawdę. Ten czołg jest naprawdę broken. Widzicie moją kamerę stałą. Mamy w przeciwnej drużynie Ebolę. Oczywiście ostrzegam od razu, że to nie jest bitwa jakaś kurde, która jest bardzo OP, czy bardzo kurde tego, tylko chodzi o sam pojedynek z Ebolą 1 na 1 tak naprawdę z Canopenerem, czyli czołgiem, który po prostu psuje grę ze względu na to, że jak on stanie, to nie mamy go jak nie mamy go jak wykurzyć, tak? Nie mamy go jak kurde zniszczyć. No i on będzie stał i sobie czekał. Mamy Ebolę, typ już ją przebił. Ebola standardowo podnosi swoją płytę, będziemy rykoszetować i nie na zwolnionym tempie. Ja też chowam dolną płytę i czekamy na zabawę, czyli beznadziejny. A beznadziejna bitwa tak naprawdę, taka zwyczajna, bez żadnych rewelacji. No i zobaczcie, ja nie przebijam Eboli, ona mnie nie będzie przebijać. My możemy celować po jej weak spocie na dachu, bo została przecież znerfiona przez Wargaming, bo stwierdzili, że jest zbyt OP, więc ciachnęli jej penetrację i rozwalili działo. Choć moim zdaniem też ten pancerz troszeczkę dostał, więc nie wiem, takie mam wrażenie po prostu. Dobra, przewińmy, bo to będzie naprawdę nudne, tak? No, włączmy ten tryb razy dwa, widzicie, ja cały czas zmieniam tą kamerę, cały czas, kurde, próbuję, na razie mamy 0 odbitych. Minuta bitwy tak naprawdę za nami, no, czołg beznadziejny, próbuję coś postrzelać, stoimy dalej w miejscu, jest Ebola, jak widzicie, w podłogę tam wchodzi, więc i Ebola stoi i nie może nic zrobić, i ja stoję i nie może nic zrobić. Próbujemy dostać ten punkt, o widzicie. Tam jest taki mały punkt na podwoziu Eboli, który można przebić. O. On już podnosi troszeczkę za metr. Ten stoi, ja stoję, ten stoi, ja stoję. No i pobawimy się tak, że będziemy sobie strzelać. Przyjechała E3 do zabawy, bo się nam nudzi, na szczęście. Będziemy się strzelać.
Widzicie, ja mam skontowaną płytę, oni są skontowani, przyjeżdżają po kolei czołgi i wtedy nie ma szans tego przebić, nie ma tego szans przebić. Włączmy sobie kamerę z mojego widoku, no i widzicie, Ebolka dostaje po wizjerach, ja mam full hapsy dalej. Trochę ją traktujemy, bo no nie możemy przebić tej dolnej płyty, tak. I weszło między trakami w podłogę. Weszło drugi raz w podłogę przez gąski, czyli tam, gdzie celowaliśmy na początku, nam nie wchodziło. No i teraz decyzja o załadowaniu hejków, tak, no dobijemy tą ebolę po prostu, żeby nam nie zniszczyła, nasz team pada. No i dwa hejki, salwa, ebola zdjęta. No, ebola nam zacie z hitów, z APCR-ów, 3,5 tysiąca damage no, zabraliśmy, więc nie ma, bitwa się toczy dalej, no co, solówka z ebolą. No i tyle. Nie był to jakiś zły człowiek na tej eboli, no bo to jest dobry gracz. Jak patrzyłem później, ma chyba 3,5 koła średniego na tej eboli, 4, więc no wie, jak grać, o tak powiedzmy. No i co, bitwa się dalej toczy, mamy 3,5 tysiąca odbitych, pojedynek tak naprawdę z ebolą stoczony. No moim zdaniem ten czołg, nie będę dokończał tej bitwy, bo to jest koniec. Moim zdaniem ten czołg jest broken, tak? Jak on stanie, nie ma opcji, żeby go ruszyć, nie ma żadnego weak spota, żeby... On powinien mieć jakieś weak spoty zrobione, dwa wizjery, jakieś coś, że... Może nie mówię, że za każdym razem go trzeba przebić, no ale to jest chore, że Wargaming nerfi Ebola, nerfi Chieftaina i wprowadza Canopenera, który jest dosłownie tym samym, tylko drzewkowym odpowiednikiem, który założy się, że za pół roku, jak się wszyscy na niego rzucą i będą go kurna farmić, expić, to będą go kurde robić. Patrzcie, też dziwna pozycja Batchata w ogóle. Pierwszy raz widzę, że ktoś tam stał, więc dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie, to powiedzcie, co sądzicie o tym czołgu. Zobaczcie w komentarzach. I ogólnie podejście Wargamingu do tego jest strasznie słabe. Dzięki za oglądanie, na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.